W naszych wiadomościach między innymi o inauguracji filmowego ruchu ewangelizacyjnego, także o konferencji na temat kardynała Hlonda oraz między innymi o pisaniu ikon, kursie pisania ikon w Kętach. Pierwszym publicznym pokazem najnowszego filmu Lecha Dokowicza i Macieja Bodasińskiego poświęconego domniemanym objawieniom w Medjugorje rozpoczął w sobotę trzydziestego listopada w Bielsku-Białej działalność filmowy ruch ewangelizacyjny. Inicjatorzy przedsięwzięcia z pallotyńskiej parafii pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli podkreślają, że w dobie mediów posługujących się w przeważającej mierze obrazem, a w mniejszym stopniu słowem, warto rozpoczynać działania ewangelizacyjne, w których głównym nośnikiem treści będzie obraz. Wieczór inaugurujący działalność F R E, tak w skrócie brzmi nazwa nowego ruchu, rozpoczął się mszą świętą, której przewodniczył biskup senior Tadeusz Rakoczy. Hierarcha podkreślił, że wszystkie nowe media, jak radio, telewizja, prasa, internet, film, mogą jedynie służyć ewangelizacji, jednak ewangelizować może wyłącznie żywy, realny człowiek, osoba, która daje świadectwo swej wiernej wiary.
I ważne jest, by dobra nowina w Chrystusie dotarła do największej rzeszy ludzi, ale o ileż ważniejsze jest, by głoszenie doprowadziło ewangelizowaną osobę do realnego spotkania z Chrystusem, Odkupicielem człowieka.
Ważne jest, by kino umiało przedstawić wartości pozytywne i wyrażało poszanowanie ludzkiej godności, dodawał biskup senior.
Docierali do odbiorców z dobrym filmem religijnym, abyśmy dawali im odmienne propozycje.
Hierarcha pobłogosławił dziełu i zachęcał do kontynuowania tej inicjatywy. Przed projekcją filmu pod tytułem Ostatnie wezwanie, zrealizowanego przez twórców między innymi Ducha czy Ja Jestem, który był jednocześnie publiczną premierą dzieła, o powstaniu dokumentu poświęconego domniemanym objawieniom w Medjugorje opowiadał jeden z filmowców, Maciej Bodasiński. Zaznaczył on, że najnowszy ich film wypełnia przekaz nadziei.
Kościół jest atakowany potężnie dzisiaj. Coraz mniej ludzi chodzi do kościoła, coraz bardziej otwarte są ataki. Wydaje się, że Kościół przegrywa, że jakoś Pana Boga mniej w świecie. Tym filmem chcemy to powiedzieć, też poprzednim, że jest nadzieja na życie, pełnię życia, na to, żeby Kościół ożył, żeby istniał. To jest Eucharystia i Matka Boża.
W ramach F R E organizowane będą comiesięczne spotkania w kościele, podczas których zaprezentowane zostaną różne wartościowe filmy. Zazwyczaj poprzedzać je będzie specjalne słowo wstępne. Nie zabraknie także czasu na modlitwę.
Z udziałem naukowców różnych uczelni w Polsce i na Słowacji, duchownych, studentów oraz posłów odbyła się dwudziestego piątego listopada konferencja poświęcona działalności edukacyjno-społecznej kardynała Augusta Hlonda. Spotkanie zorganizowano w ramach ustanowionego przez Sejmik Województwa Śląskiego Roku kardynała Augusta Hlonda. Podczas sesji rozmawiano o działalności zmarłego w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku purpurata w kontekście dziejów ziemi śląskiej. Ogólnopolską konferencję zainaugurował biskup Piotr Greger, który przyznał, że z postacią kardynała Augusta wiążą go pewne wątki życiowe.
Przez cztery lata, jadąc autobusem do Mysłowickiego Liceum Ogólnokształcącego, bo tam się uczyłem, każdego dnia dwa razy, tam i z powrotem, przejeżdżałem obok domu rodzinnego państwa Hlondów. Dziś tego domu już nie ma. Tam jest teraz nowa droga, która prowadzi do Mysłowic. Z rodziną Augusta Hlonda mam także, aczkolwiek dalekie powiązania rodzinne. Jedna z sióstr księdza prymasa, Paulina Małgorzata, wyszła za mąż za, Emiliana, za Emila Hellmana, którego brat August jest pradziadkiem moim, dziadkiem mojej mamy.
Przewodniczący Komitetu Naukowego konferencji, doktor habilitowany Krzysztof Śledziński z Uniwersytetu Śląskiego powiedział, że konferencja była okazją do lepszego przyjrzenia się postaci już dobrze rozpoznawalnej na ziemiach śląskich.
Kardynał nieustannie zabiegał o to, żeby odpowiednio ukształtować ducha polskiego w trudnych czasach, bo tak mamy ten okres po odzyskaniu niepodległości, kiedy trzeba było rzeczywiście budować struktury i tutaj pod tym względem rzeczywiście i rozwijał szkolnictwo, rozwijał również organizacje społeczne. Był wielkim społecznikiem. Nie tylko dbał o sprawy Kościoła, ale także narodu i ojczyzny. I to trzeba zdecydowanie tutaj podkreślić.
W konferencji udział wzięli naukowcy z uczelni Bielska-Białej, Uniwersytetu Śląskiego, Uniwersytetu Warszawskiego, Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, Uniwersytetu imienia Mickiewicza w Poznaniu oraz Uniwersytetu w słowackim Preszowie. Kardynał August Hlond urodził się piątego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku w Brzęczkowicach w rodzinie wielodzietnej. Jako chłopiec wyjechał do Włoch, gdzie po ukończeniu szkoły wstąpił do Zgromadzenia Księży Salezjanów. Po złożeniu profesji zakonnej i zakończeniu studiów otrzymał dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset piątego roku święcenia kapłańskie w Krakowie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku papież Pius jedenasty mianował go administratorem apostolskim Górnego Śląska. Trzy lata później został biskupem nowo utworzonej diecezji katowickiej. Prymas Hlond zmarł dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w szpitalu sióstr Elżbietanek w Warszawie. Kurs pisania ikon jako owoc zakończonego roku wiary zorganizowała parafia pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach. Efektem kilkutygodniowych warsztatów, w których wzięły udział zarówno dzieci z podstawówki, jak i młodzież oraz osoby starsze, była wystawa złożona także z prac prowadzącej kurs Anny Crisanti, absolwentki szkoły ikonopisarskiej we Włoszech przy Centro Studi Russia Kristana. Inicjator i pomysłodawca kursu ksiądz Piotr Konieczny uważa, że tego typu podejście do świętych obrazów może pobudzić i wzmocnić wiarę.
Faktycznie zainteresowanie było spore, bo rzeczywiście musieliśmy wielu osobom odmówić. Uczestniczy w kursie szesnaście osób, od można powiedzieć klasy czwartej szkoły podstawowej po osoby starsze, o tak powiem. Wszyscy, można powiedzieć, z wielką radością przychodzą, piszą, uczą się, przeżywają to jako takie doświadczenie artystyczne i na pewno doświadczenie duchowe, więc jeszcze raz mówię, to się jakoś wkomponuje w ten owoc roku wiary.
Wszyscy uczestnicy kursu jako praikonę do odwzorowania mieli jedenastowieczny wizerunek Chrystusa Pantokratora z Ochrydu. Anna Crisanti akcentuje duże zaangażowanie ludzi starających się iść za jej wskazówkami.
Modlimy się, widzimy, że to nieraz jest ciężka praca, bo zaczynamy od najciemniejszych kolorów, rozjaśniamy, dochodzimy do tego światła. Musimy być też świadomi, że pracujemy nad wizerunkiem Pana Boga, więc e, ciąży na nas takie, takie poczucie, że, żeby było to piękne, żeby to światło było naprawdę widoczne na tej ikonie, żeby, żeby kiedyś ta ikona była też taka pomocna w modlitwie. Także jest to taka droga i myślę, że też bardzo tak głęboko duchowo przeżywa każdy z nas tą drogę.
Zdaniem Crisanti ikona umożliwia pokazanie światu piękna pozazmysłowego, zbliżenie się do Pana Boga i bywa okazją do osobistego nawrócenia. Jak przyznaje Ela, osiemnastoletnia wadowiczanka, uczestniczka kursu, podczas pracy nad ikoną bywały duże kryzysy.
To jest ciężka praca. Trzeba do tego dużo skupienia, dużo pracy w to włożyć, cierpliwości przede wszystkim. Myślę, że ogólnie na kursie dobrze sobie radzą wszyscy.
A ten kryzys z czym był związany? Z konkretnym elementem tej pracy?
To był, myślę, że to był gorszy dzień dla mnie ogólnie, ale jak widzę, każdy tak przychodzi po kolei taki kryzys, że, że po prostu przestaje wychodzić, że się widzi swoją pracę i się po prostu nie podoba.
Wykonane przez uczestników ikony oraz mistrzowskie ikony Anny Crisanti można było oglądać przez całą niedzielę w przyparafialnej sali. Cały kurs liczył trzydzieści godzin. Uczestnicy krok po kroku poznawali tajniki pisania ikon, a na zakończenie zabrali do domu swoją własnoręcznie pisaną ikonę. Można mówić dużo i nic nie mówić, a można powiedzieć niewiele i słuchaczy poruszyć, zauważa w kontekście swojej najnowszej książki w formie kalendarza terminarza na dwa tysiące czternasty rok ksiądz Eugeniusz Burzyk. W nowej pozycji wydawniczej Kaznodziei z Bielska-Białej, specjalisty od krótkich homilii, znalazło się trzysta sześćdziesiąt pięć kazań. Kalendarz zawiera informacje liturgiczne na temat danego dnia, treść Ewangelii, zwięzłe kazania, także miejsce na terminy spotkań czy zajęć. Ksiądz Burzyk, który kazania głosi od dwudziestu sześciu lat, przyznaje, że od samego początku stara się stosować zasadę, o której w najnowszej adhortacji Evangelii Gaudium mówi papież Franciszek.
W swoim pierwszym doktrynalnym dokumencie papież Franciszek stwierdził, że koniecznym zadaniem jest doprowadzić do tego, aby kazanie miało jedność tematyczną, jasny porządek i powiązanie między zdaniami.
aby osoby mogły łatwo śledzić kaznodzieję i pojąć logikę tego, co mówi. O tym, jakie ktoś zrobi wrażenie na słuchaczu, nie decyduje długość wypowiedzi, a im wypowiedź dłuższa, tym jej skuteczność może być mniejsza. Jezus musiał przemawiać w sposób niezwykle oryginalny, skoro zachwycił nawet strażników, którzy przyszli go pojmać. Trzeba naśladować styl Jezusa, mówić prosto, mocno, w sposób skondensowany i nieustannie doskonalić formę. Kaznodzieja powinien przemawiać tak, jakby podawał adres raju.
Każde zdanie z kazań zawartych w kalendarzu terminarzu składa się z trzech idealnie równych akapitów. Ksiądz Burzyk znany jest z krótkich, celnych homilii na poszczególne okresy roku liturgicznego. Ostatnio ukazały się adwentowa reanimacja, kazanie espresso, wielkopostna kroplówka, katechizm w pigułce, majowa terapia z kazaniami na temat każdego wezwania litanii loretańskiej, czy różaniec łatwy do przełknięcia. Dużą popularnością cieszył się jego kalendarz terminarz na dwa tysiące trzynasty rok. Barwną postać księdza Grzegorza Jana Zdziewojskiego, wybitnego kaznodzieję, fundatora kościołów i poetę z siedemnastego wieku, przybliżyć ma kolejne spotkanie w ramach projektu Przez sakralne do sakrum Diecezjalnego Muzeum w Bielsku-Białej. O zapomnianym kapłanie, dobroczyńcy biednych oraz chorych, który został zamordowany, a jego śmierć upozorowano na samobójstwo, opowie znawca urodzonego w Łasku duchownego i biograf. Jak wyjaśnia dyrektor Diecezjalnego Muzeum ksiądz doktor Grzegorz Klaja, inspiracją dla tego przedsięwzięcia stało się odzyskanie epitafium Fundacji księdza Grzegorza Zdziewojskiego. Podczas spotkania zaplanowano prezentację odzyskanego obrazu epitafium z tysiąc sześćset czterdziestego czwartego roku, na którym kapłan uwieczniony został pod opieką Jana Kantego.
No jest to wyjątkowa, nietuzinkowa postać. Rzeczywiście w jego życiu są wątki kryminalne i, i wątki świętości. Został zamordowany, powiem. Zachowały się jego rękopisy w parafii w Pisarzowicach. Był fundatorem wielu epitafiów, między innymi był fundatorem jednym z ważniejszych kaplicy świętego Jana z Kęt. Wtedy on też ufundował tam domek, gdzie chciał spędzić resztę swojego życia, służąc tej kaplicy. Był wielkim czcicielem Jana Kantego. No niestety został zamordowany.
Barwna postać zapomnianego nieco kapłana bardzo powoli wychodzi z cienia zapomnienia, odsłaniając pełną światła służbę Najwyższemu, dodaje dyrektor.
Więc dowiemy się trochę historii życia w oparciu badania dotychczasowe naukowe tej postaci, dzisiaj coraz bardziej odkrywanej, pięknej.
I patrząc na jedno z epitafiów znalezionych niedawno jego fundacji.
Ksiądz Grzegorz Zdziewojski urodził się dziesiątego marca tysiąc sześćset dziewiątego roku w Łasku. Z powodu utraty przez rodzinę majątku, co było spowodowane nagłym pożarem, przerwał naukę i trafił na służbę do księcia Siedmiogrodu i Opola Gabriela Bethlena. W tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku rozpoczął studia na Akademii Krakowskiej jako student sztuk wyzwolonych i filozofii. Po śmierci żony zdecydował się zostać księdzem. W tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku w kolegiacie Świętego Jana w Warszawie otrzymał święcenia kapłańskie. Był proboszczem w parafii w Wilamowicach, pełnił równocześnie funkcje kapłańskie w pobliskich Pisarzowicach i Oświęcimiu. Około tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku został prebendarzem kościoła Świętego Krzyża w Kętach, gdzie prawdopodobnie w tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym roku zginął powieszony. Początkowo uznano, że popełnił on samobójstwo. Po czternastu latach zabójca przyznał się do zamordowania księdza. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. To było nasze pierwsze spotkanie w wiadomościach diecezjalnych w nowym roku liturgicznym. Na kolejne spotkanie zapraszamy już za tydzień. Przypominamy jednocześnie przy okazji zbliżającego się świętego Mikołaja, że czekamy w czasie Adwentu na przyjście Pana. Ważne jest to, by te wszystkie nasze wysiłki w celu kupienia prezentów, również wizyty w sklepach nie przesłoniły nam właśnie tego prawdziwego znaczenia Adwentu, prawdziwego znaczenia Bożego Narodzenia.